Teraz trzeba tylko pojechać jak po swoje. Bieg osiemnasty, Janowski, Kudriaszow, Kuki Jonsson, taśma w górę, Magic wyszedł, Magic czaruje, Magic jedzie po złoto, Magic tego nie puści, Jonsson się przeciska i chyba to się rozstrzygnie właśnie między tymi dwoma. Jesteśmy coraz bliżej, wszystko będzie nasze, obronimy ten tytuł, nic się już nie zmieni, Smoczyk eksploduje, jest, jest, jest Polska mistrzem, Polska ze złotem, Polska broni trofeum.
Tak było w roku dwa tysiące siedemnastym, czyli ostatnim, w którym rozegrany został finał drużynowych Mistrzostw Świata. Przez następne pięć lat zmieniono zdominowaną przez nas formułę na Speedway of Nations, czyli zawody par, które miały dać większe szanse tym nieco gorszym reprezentacjom. Trzeba przyznać, że ten format nie przypadł nam do gustu, ponieważ na inaugurację stanęliśmy na najniższym stopniu podium. W dwa tysiące dziewiętnastym było srebro, w pandemicznym dwa tysiące dwudziestym po opadach deszczu i przerwaniu zawodów również musieliśmy obejść się smakiem, tak jak i rok później, kiedy to złoto odebrał nam upadek Macieja Janowskiego w ostatnim wyścigu. A do sonu z dwa tysiące dwudziestego drugiego nawet nie wracajmy. Jednak po długim wyczekiwaniu drużynowy Puchar Świata wrócił. I to z przytupem. Wrocław. Do walki o złoto przystąpiły cztery mocne reprezentacje Polski, Danii, Wielkiej Brytanii oraz Australii. Od samego początku nie układało się dla nas najlepiej, ponieważ po pierwszej serii nie zapisaliśmy na swoje konto żadnej trójki. Po ośmiu biegach sytuacja ta nieco się poprawiła i razem z Brytyjczykami zaczęliśmy uciekać Duńczykom i Australijczykom, którzy natomiast stracony dystans nadrobili w drugiej części zawodów. I tak oto przed biegami nominowanymi wszyscy mieli szansę na złoto. W wyścigu siedemnastym pierwszy raz na tor wyjechał Janusz Kołodziej, który mimo starań nie wywalczył żadnych punktów. Bieg osiemnasty to z kolei atomowy start i ucieczka Dominika Kubery, który w tak ważnym momencie przywiózł swoją pierwszą historyczną trójkę w D P S. A w przedostatnim starcie tego wieczoru kapitan Bartosz Zmarzlik stanął na wysokości zadania, pokonując Dana Bewleya i wyprowadzając nas na jednopunktowe prowadzenie przed decydującym biegiem. Maciej Janowski, Robert Lambert i Anders Thomsen. Ci zawodnicy mieli między sobą wyjaśnić kwestię tytułu. Najlepiej ze startu wyszedł jednak Max Fricke, ale wszystkie oczy zwrócone były na rywalizację za plecami Australijczyka. Robert Lambert na pierwszych okrążeniach wyszedł z niej najlepiej, a za nim Maciej Janowski próbował rozpędzać się po szerokiej, jednak zamiast zbliżać się do Brytyjczyka spadł on na ostatnie miejsce. Na całe szczęście wrocławianin szybko zorientował się, że nie jest to najlepsza taktyka i na trzecim okrążeniu wybrał ścieżkę środkiem toru, przycinając do krawężnika w kluczowym momencie i robiąc akcję, którą zapamiętamy na lata.
Magic, Magic, Magic zrobi to! On to zrobi! Przed Lambertem Polska złota w tej chwili. Maciej Janowski nam dodaje pół kółka, pół kółka, wytrzymaj Maciusiu, król Maciuś, Maciej Janowski Polsce złoto!
Właśnie w taki sposób zostaliśmy mistrzami świata w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, odzyskując tytuł po sześciu latach w zawodach pełnych emocji, o czym najlepiej świadczy moje zdarte gardło, bo tak brzmiałem dwanaście godzin po zakończeniu zawodów. Jeśli jednak to dla was za mało, to wystarczy zobaczyć na reakcję naszych reprezentantów podczas ostatniego biegu. Podczas zawodów było na pewno dużo frustracji, bo większość spodziewała się, że droga do tytułu będzie łatwiejsza, ale ostatecznie wszystkie decyzje trenera Dobruckiego się obroniły, a przy tym mieliśmy chyba najlepszy w historii finał drużynowych mistrzostw świata. I niech mi ktoś powie, że Speedway of Nations jest lepsze. Debata zakończona.